Anusiak, co z tobą?
Nie wiem, ale mnie nosi kurde, jak na niego patrzę.
Ech, ale fajny dzień, co nie chłopacy? Idziemy na poligon?
Czesiu, Czesiu, czekaj, najpierw kondoleny.
Czemu Anusiak jest taki złowrogi?
Bo coś przeczuwa, ale nie wie co.
Męczy mnie ten Zajkoś. Mam kosmiczną ochotę mu jebnąć, a taka ochota nie bierze się znikąd. Chciałbym mu współczuć i życzyć jak najlepiej, ale mam złe przeczucia.
Ale że co?
Że w przyszłości ten bukłak zrobi coś, za co wszyscy bekniemy.
Szkoda, że nie możemy się przenieść w czasie.
Ale niby dlaczego nie możemy? Ja się już przenosiłem.
Co ty bredzisz, Czesiu? Przecież to niemożliwe.
Hmm, sami spróbujcie, to się przekonacie.
Dobra, chłopacy, dla dobra ludzkości czy czegoś tam sprawdźmy przyszłość Zajkowskiego.
Ale czemu tak ci na tym zależy?
Bo chcę mu jebnąć na pogrzebie jego babci Deklu, więc jak się okaże, że w przyszłości będzie zjebem, to będę usprawiedliwiony.
Aha, no dobra.
To co mamy robić, Czesiu?
I zamknijcie oczy.
I co teraz?
I ile lat mamy się przenieść?
No pewnie powinien być w kwiecie rozkwitu życia, więc za czterdzieści.
I to wszyscy naraz musimy powiedzieć cztery razy dupa, bo za każde dziesięć lat jest jedna dupa.
Aha, a potem?
No a potem wszyscy musimy krzyknąć czop.
Czemu?
No bo czop znaczy stop.
Nigdy nie kumałem mechaniki kwantowej, ale okej.
Gotowi?
Dawaj!
Trzy, cztery!
Dupa, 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 czop!
Panie generale prezydencie, niech pan to przemyśli.
Jeśli wciśnie pan ten guzik, rozpęta pan wojnę nuklearną.
Wiem, ale ja już postanowiłem.
Nie! Zniszczy pan całą planetę!
I dobrze, nigdy mi się nie podobała.
Tak nie wolno!
Wiem, ale miałem okropne dzieciństwo. <laughs> A teraz skończy się babci sranie i cały świat pójdzie się ryćkać.
Czyli jednak miałem rację. Rośnie nam w klasie psychol.
Jak dla mnie możesz mu jebnąć.
Sorka, Zajkoś, jest mi bardzo przykro, bo ten...
Spoko, Anusiak. W przyszłości ci wybaczę wszystkie krzywdy, jakich od ciebie doznałem.
No właśnie, raczej wątpię.
Co? A czemu?
No bo ponieważ...